A to jest nasz najcenniejszy eksponat w Muzeum Bursztynu, gabinet Georga Cernebacha. Tak jak poprzednia plakieta pochodzi z kolekcji Georga Laue z Monachium. Nie wiem, może Państwo wiecie, ale jak ktoś nie wie, to przypomnę, bo uważam, że to jest historia, o której warto wiedzieć. Muzeum Bursztynu otwieraliśmy w 2006 roku. Zaczynaliśmy budowę kolekcji od zera. Nie mieliśmy w zasadzie parę obiektów, które w Muzeum Historycznym znajdowały się. To była sztuka powojenna. Więc żeby pokazać sztukę złotego okresu bursztynnictwa, zdecydowaliśmy się pokazać ją multimedialnie, czyli po prostu zrobić zdjęcia w kolekcji polskich. Zgodził się Malbork, Muzeum Czartoryskie i tak do dzisiaj pokazujemy tą prezentację. I wtedy otwieraliśmy muzeum w czerwcu, a w marcu na największych targach antykwarycznych na świecie w Maastricht okazało się, że została wystawiona na sprzedaż największa kolekcja prywatna bursztynu Georga Laue z Monachium, który gromadził ją razem ze swoim ojcem jeszcze przed wojną. I to była potężna kolekcja zabytków bursztynowych XVII, XVIII wieku, głównie gdańskich, którą można było w zasadzie nabyć od ręki. Wśród najcenniejszych przedmiotów, które były w posiadaniu rodziny Laue, to była tamta szkatuła Rydlina, którą Państwu pokazałam, którą kupiło Metropolitan Muzeum. I ten gabinet dla nas szczególnie cenny, ponieważ to jest odwrocie, a tu jest sygnatura. Niezwykle rzadko w wyrobach bursztynowych znajdują się sygnatury mistrzów. Tak jak w złotnictwie były punce i miejskie, i artystów, i rzemieślników, i można łatwo i w miarę łatwo oczywiście dojść do tego, kto i kiedy i gdzie wykonał, to z bursztynem jest znacznie gorzej. Natomiast ta sygnatura znajduje się na sklepieniu tego mebelka. Jeżeli się wyciągnie dwie górne szufladki, wyciągnie się stamtąd takie zawleczki drewniane, można zdjąć całe zwieńczenie i na drewnianej konstrukcji zwieńczenia jest podpis Johanna Georga Cernebacha z 1724 roku. Także Byliśmy bardzo podekscytowani, bo to już zostały chyba 3 miesiące do otwarcia muzeum. Mieliśmy w rękach taki skarb. Udało się, mimo że nie było to proste, ponieważ wybraliśmy kilka przedmiotów. Pan Georg Laue poszedł nam na rękę, zgodził się na rozłożenie na raty. Miasto zgodziło się zapłacić. Pisaliśmy zresztą potem prośbę o dotację, dostaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, aczkolwiek największa część tej kolekcji, którą kupiliśmy w Monachium, pochodzi ze środków miasta Gdańska, ale dzięki temu w Gdańsku możemy oglądać gdańskie wyroby bursztynowe. Tak się stało, że po prostu ojciec pana Georga Laue umarł i zostawił w spadku całą tą kolekcję i dzieci postanowiły ją sprzedać. I to był po prostu ten jeden moment, który...
Jaki to rząd wielkości sumy za taki gabinet?
Bardzo dużo.
Nie umiemy do tylu liczyć.
Nie. I tutaj dla porównania pokazuję gabinet, który znajduje się w Victoria and Albert Museum w Londynie. I przypuszczamy, że musiał wyjść też spod ręki tego samego mistrza, ponieważ no, podobieństwo jest uderzające, te same konstrukcja, forma oparta na gdańskiej szafce, na gdańskiej szafie, a to jest miniatura gdańskiej szafy. Przypomnę tylko, że gabinety to były takie drobne mebelki z dużą ilością szufladek, które służyły przede wszystkim kolekcjonerom. Były ozdobą właśnie Kunstkammer, tam można było zbierać kolekcje, czy to monet, czy nawet inkluzji, czy pierścionków, czy kto tam co sobie zapragnął. Pan doktor Jacek Bielak z Uniwersytetu Gdańskiego, z Instytutu Historii Sztuki, przebadał dla nas archiwa pod kątem Cernebacha i znalazł go w kilku miejscach. Nawet Cernebach próbował parę razy startować na kompana w cechu bursztynniczym. No niestety nie udawało mu się, chyba kilkakrotnie próbował dojść do jakichś wyższych godności w cechu. Widać, inni byli godniejsi. W każdym bądź razie był odnotowany, dzięki temu znamy kolejnego bursztynnika, który na ogół byli bezimienni, którzy w Gdańsku pracowali. Tutaj inne przykłady prawdopodobnie gdańskich mebelków, gabinetów z tego okresu. A to jest wyjątkowy wyrób, znany niestety tylko z tego rysunku i z opisów i z małych fragmentów płytek bursztynowych, które się zachowały w Kunsthistorisches w Wiedniu. To jest tron Leopolda I, który dostał od elektora w 1677 roku. Tron obłożony był płytkami bursztynowymi i jak widzicie Państwo również płytkami z kości słoniowej. Na stelażu drewnianym niestety uległ zniszczeniu. Zachowało się kilka płytek, są to płytki z zaplecka. Na zaplecku cztery płytki, które pokazują cztery monarchie wyrzeźbione. Oryginalnie dotychczas nie stosowano tak w Gdańsku tego typu zdobień, że ze sklejonych płytek różnobarwnego, bo teraz jak bursztyn z latami patynuje się, zmienia kolor, więc te różnice w sklejeniu i różnice bryłek są bardziej widoczne. Oprócz tego z podłokietnika te dwie prace Herkulesa, a najcenniejsze dla nas, najważniejsze to ta płytka z podzapleckiem, na której wypisał swoje imię rzeźbiarz, bursztynnik gdański. Tutaj mamy tą sygnaturę Nicolas Turow fecit Gedanno 1677 i to jest właśnie przerysowana sygnatura z tronu Leopolda, który się uważa za jeden z cenniejszych przedmiotów sztuki bursztynniczej zamówionej w Gdańsku. Przypuszcza się, że stworzył Turau nie sam ten tron, ale przy pomocy słynnego innego rzeźbiarza, bursztynnika gdańskiego Mauchera, Krzysztofa Mauchera, którego tutaj mamy również sygnaturę, natomiast to jest sygnatura z kości słoniowej, ponieważ bursztynowa się nie zachowała. A Maucher, mimo że uznawany jest dzisiaj za najsłynniejszego gdańskiego bursztynnika, był tak zwanym partaczem, czyli nie wszedł do cechu bursztynowego, przywędrował z Niemiec do Gdańska, przez cech nie był przyjęty, wręcz przeciwnie, zachowały się liczne skargi cechu bursztynników do Rady Miasta na Mauchera. Natomiast no, mimo to nawet Rada Miasta u Mauchera, słynnego partacza, zamawiała wiele różnego rodzaju wyrobów czy prezentów dyplomatycznych. I to właśnie Mauchera uznaje się za najwybitniejszego bursztynnika, który w Gdańsku nauczył się obrabiać bursztyn, bo przedtem był słynny przede wszystkim jako rzeźbiarz w kości słoniowej. Tutaj mamy, i tak się przyjęło, że wszystkie rzeźby wysokiej klasy, które prezentują duże umiejętności rzeźbiarskie, przypisuje się właśnie Maucherowi. To jest prawdopodobnie zwieńczenie innego gabinetu z tą grupą rzeźbiarską, też przypisywane Maucherowi. To jest wspaniała grupa wyrzeźbiona Sądu Parysa, wyrzeźbiona w jednej bryłce bursztynu. Widzicie tutaj Państwo i front, i odwrocie, nie wiadomo w zasadzie, która strona jest właściwa. Niestety na skutek, nie wiem, jakiejś konserwacji one mają jakieś plamki, prawdopodobnie czymś zostały powleczone, ale to niewątpliwie jest jedna bryłka bursztynu. Znajduje się w zbiorach Kunstgewerbe w Berlinie. Tak samo jak ta bryłka niezwykle dynamicznej rzeźby Perseusza i Fineusza. To z Grünes Gewölbe. W Dreźnie w ogóle znajduje się bardzo duża kolekcja bursztynowa, nie tylko bursztynów niemieckich, ale właśnie bursztynów gdańskich. I to jest ta grupa Trzech Gracji, też przypisywana oczywiście Maucherowi. A tutaj z Wiednia przepiękna Kleopatra i z takim w piersiach wbitym, nie wiem, Lukrecja. Piękne, dynamiczne rzeźby w jednej bryłce bursztynu. Proszę pamiętać, że bursztyn jest bardzo trudny w obróbce, ponieważ bursztyn ma przełam tak zwany muszlowy. Polega to na tym, że jak się uderzy w bursztyn, przełamuje się pod takim muszlowym, wygiętym kątem, dlatego nie można dłutem rzeźbić, tylko wiertłami. W tej chwili to się używa wierteł dentystycznych, bo są najszybsze i najwygodniejsze, ale dawniej to na pewno stanowiło trudność rzeźbienie w bryłce bursztynu. Pamiętajmy, że musiała to być znacznych rozmiarów bryłka, a poza tym na skutek różnych spękań czy innych wad bursztynu często bryłki pękały. A to jest plakieta z naszego muzeum, również oczywiście z kolekcji Georga Laue z Monachium. Pokłon pasterzy. Niewielka plakietka na prawdopodobnie z złoconej metalowej płytce, wyrzeźbiona w jednej bryłce przeźroczystego bursztynu. Tutaj jest w bardzo dużym zbliżeniu. Możecie Państwo przyjść oczywiście i podziwiać u nas, przy czym takich szczegółów nie zobaczycie, ponieważ jest to naprawdę niewielkich rozmiarów plakietka i tym bardziej trzeba wziąć pod uwagę wybitny kunszt umiejętności rzeźbiarza. Gdańsk oprócz tych przedmiotów świeckich, szkatuł, kabinetów, różnego rodzaju naczyń, słynął z ołtarzyków. I właśnie Gdańsk, mimo że już nie był katolicki, to najczęściej w Gdańsku wykonywano figurki Madon na zamówienie po prostu. To jest ołtarzyk również z naszego zbioru, również z kolekcji Georga Laue. Proszę zwrócić uwagę również na piękną figurkę w jednej bryłce bursztynu Madonny, z biała, kiedyś biała, teraz już żółta, z białego bursztynu twarz. Ręce też były z białego bursztynu, niestety się nie zachowały. I przede wszystkim ta piękna architektoniczna forma, na którą chciałam zwrócić uwagę Państwu, ponieważ to jest cecha charakterystyczna dla gdańskiej sztuki bursztynniczej. Stosowanie podziałów architektonicznych, wzorowanie się na architekturze i widzicie Państwo kręcone spiralne kolumny, tutaj akurat są uszaki, kartusze. Wszystko to, co odnajdziecie Państwo w Gdańsku, w kościołach gdańskich, na gdańskich zabytkach.